Książka Świat według kiepskich, zwariowana historia kultowego serialu Polsatu. W sprzedaży od 12 października. Polsat postanowił zakończyć realizację sitcomu Świat według kiepskich, który w ramówce stacji obecny był od 1999 roku. W publikacji przedstawiona będzie historia sitcomu opowiedziana przez jego twórców, między innymi aktorów, producentów i scenarzystów. Nie zabraknie też wspomnień poświęconych między innymi zmarłym aktorom Krystynie Feldman, Bogdanowi Smoleniowi, Ryszardowi Kotysowi i Dariuszowi Gnatowskiemu, którzy występowali w produkcji. W publikacji aktorzy zdradzają kulisy produkcji, opowiadają wiele ciekawych historii związanych z powstawaniem serialu. Aktualnie Polsat emituje ostatni sezon serialu, który został nagrany na początku poprzedniego roku, tuż po śmierci Dariusza Gnatowskiego i Ryszarda Kotysa. Przed wami zdjęcia z planu, ciekawostki czy wspomnienia aktorów oraz fragment wywiadu z pomysłodawcą i scenarzystą serialu. To z jego inicjatywy wyszły pierwsze 3 odcinki pilotażowe.
Muszę powiedzieć, że jak zaczęłam grać w tym serialu, to uważałam, że wiele sytuacji, wiele zachowań jest przejaskrawionych. To jednak jak zaczęłam obserwować to, co się dzieje wokół mnie, to zauważyłam, że no, są takie środowiska, są takie kamienice jak Ćwiartki 3x4. Kręciliśmy w kamienicy na Podwalu, róg Podwale i Dworcowej, i to było realne mieszkanie, które w tej chwili tu jest przeniesione.
Była prośba o ciszę, albo ktoś tam gotował, ktoś tłukł kotlety, normalne życie. Zachciało, mieliśmy szkołę muzyczną.
I często było tak, że trzeba było przerwać ujęcie, ponieważ na jakimś głośnym instrumencie, pianino, była lekcja i trzeba było, trzeba było po prostu to przeczekać.
Na początku mieliśmy przekonanie, że jest dużo ludzi, którzy się brzydzą takim serialem. Natomiast znaleźli się ludzie, którzy bardzo jednak byli za nami, no po prostu za tym, co jest we środku, a nie tylko co jest tą zewnętrznością, która może na początku była dla ludzi dosyć po prostu uboga.
Ja nie wspominam z jakimś olbrzymim sentymentem tamtego mieszkania. Znaczy mieszkania, tamtego kręcenia. Mieszkanie mam tutaj, takie samo mieszkanie, tylko jak który dzisiaj dziecko zauważyło, co nigdy mi nie wpadło do głowy, weszło na plan, tak popatrzyło, o, mieszkanie, o, tylko bez sufitu. Bo tak popatrzyło się na tę dziurę nad nami, na te reflektory, na to wszystko, mówi, bez sufitu, jakie dziwne.
Jak domek na drzewie.
Mieliśmy to szczęście, że mieszkanie, w którym kręciliśmy przez wiele lat Kiepskich, szło do remontu, więc można było po prostu zamienić te elementy, które tam występowały w tej pierwotnej scenografii, nowymi. Po prostu wymontowaliśmy stare framugi, drzwi wejściowe i zastąpione zostały nowymi elementami, o czym skorzystał następny właściciel.
Jak to się stało, że ja się znalazłem w tym serialu? Nie wiem, jak to się stało.
Nie, czy nie miał pan oporów, żeby zagrać kogoś takiego?
Miałem opory, miałem opory. Ja grałem przecież bardzo dużą rolę w Bożej Podszewce. Główną męską rolę w Bożej Podszewce Andrzeja Jurewicza.
Tak.
Oto, wczoraj idę sobie plantami, piękna pogoda, idę na próbę do Teatru Słowackiego, idę obok Barbakanu, a tam stała wycieczka młodych, małych ludzi. Ja zacząłem się kryć twarz, żeby mnie nie rozpoznano, bo zwykle robi się wtedy wiele hałasu. A pani przewodniczka chyba opowiada i mi mówi, tutaj zobaczcie na lewo Barbakan, tam wieżyczki strzelnicze. W tym momencie mnie zauważyła i mówi, a na prawo pan Andrzej Grabowski z serialu Kiepskich. Z jednej strony zaspokoiło to moją próżność, ponieważ jednak rozpoznała nie Ferdynanda Kiepskiego, tylko Andrzeja Grabowskiego, który gra Ferdynanda Kiepskiego, ale z drugiej strony, czy ja jestem aż tak gruby jak Barbakan?
Ale to znaczy, że jest pan elementem tego miasta już. Trwałym.
Tu jestem, tak, no.
Recenzenci piszą, że ten serial oddaje właściwie ukrytą twarz społeczeństwa, że pokazuje wprost, jacy są ludzie naprawdę w Polsce. No te dialogi są, prawda, dowcipne, kontrowersyjne i tak dalej, ale trzeba chyba zdradzić jedną tajemnicę, że tak naprawdę to głównie te dialogi pisze bardzo specyficzna para. Reżyser pochodzi z Tadżykistanu, tak? Nazywa się, przepraszam, muszę sięgnąć do kartki. Okił Kamidow, dobrze?
Kamidow.
Kamidow, tak, Okił Kamidow. I on pisze te dialogi z kim?
Scenariusze pisze bardzo, bardzo wiele osób. Przede wszystkim są to scenarzyści tak zwani nieprofesjonalni. I bardzo możliwe, że w tym również tkwi siła Kiepskich. Ponieważ jeżeli ktoś uczy się pisać scenariusz, to wie, że nie wolno napisać tak, a wolno tylko tak, że nie wolno zrobić tego, a wolno zrobić, a należy zrobić tak. Tu nie ma żadnych zasad. Jeżeli są jakieś konwencje, one są łamane przez niewiedzę nawet, bo jeżeli jeden ze scenariuszy napisał były milicjant z Legnicy, a jeden scenariusz napisał barman obecny z Krakowa, a przede wszystkim scenariusze pisze mim z Teatru Tomaszewskiego, z pantomimy Tomaszewskiego we Wrocławiu, a Aleksander Sobiszewski, wymieńmy, bo on jest takim głównym scenarzystą.
Aleksander Sobiszewski, bo dodajmy, wymieńmy trzy nazwiska, tak, oni to wymyślili.
No Janusz Sadza,
Janusz Sadza i tak.
Janusz Sadza i Piotr Kalwas.
A również jest jeden ze scenarzystów, który nazywa się Patryk, przepraszam, Joka.
Joko, Joka, Joka.
Joka.
Czyli to nie jest Polak.
Jest z pochodzenia Polakiem, ale jest czarny, jest Murzynem. I jeżeli to jest dowcipna sytuacja, jeżeli Tadżyk z Murzynem <laughs> siedzą i piszą scenariusz do Świata według Kiepskich, jeden z najbardziej polskich seriali.
O Polsce. O Polsce.
Fragment wywiadu z podcastu. Cały materiał można odsłuchać w Spotify. Link publikujemy w opisie.
No i po 5 latach takiego funkcjonowania w ciepełku przyszedł do nas właśnie właściciel ATM-u i zaproponował napisanie sitcomu dla telewizji Polsat, bo takie było zapotrzebowanie. Myśmy nie wiedzieli, co oznacza w ogóle słowo sitcom, szczerze powiedziawszy wtedy.
Mhm.
Ja oglądałem serial Świat według Bundych, ale szczerze powiedziawszy nie miałem pojęcia, że to jest sitcom. To był po prostu dla mnie serial, który mi się podobał, było okej, było fajnie, wyśmiewał całe struktury amerykańskiego society, takiego, które dla nas było obce całkowicie. W bardziej lub mniej prawdziwy sposób pokazywał strukturę funkcjonowania społeczeństwa amerykańskiego.
Mhm.
No i pewnego dnia zaproponowałem właśnie właścicielowi ATM-u napisanie serialu zbliżonego do tego, który był moim ulubionym, ale w przeniesieniu na grunt polski, czyli opisanie sytuacji przeciętnej polskiej rodziny na gruncie polskim.
Mhm. Mhm.
Całkowicie w oderwaniu od tego, co było do tej pory, czyli pokazujemy rodzinę polską w wypasionym domu, gdzie wszyscy się kochają, gdzie jest tak pięknie, każdy zarabia kupę kasy, jeździ na wakacje, na Majorkę <clears throat> i tak dalej. Z racji miejsca zamieszkania, czyli tak zwany wrocławski trójkąt bermudzki, przy ulicy Traugutta dokładnie, mniej więcej, wiedziałem, jak taka rodzina mniej więcej funkcjonuje. Nie chciałbym tego nazywać patologią, bo to też jest mocno pejoratywne. Dostaliśmy zielone światło z racji tego, że trzeba było napisać pierwsze 3 odcinki pilotażowe, zebraliśmy ekipę. Przy pierwszym odcinku pracowało bardzo dużo ludzi. I z tego pierwszego odcinka zostaliśmy tylko ja i Aleksander Sobiszewski, który pisał właściwie odcinki chyba do... Jakoś tak, tak.
2019 roku, z tego co sprawdzałem dane. Ty pamiętasz właśnie reakcję na fabułę, na ten sitcom aktorów? Byli przekonani do tego?
W ogóle.
W ogóle.
<clears throat> Przede wszystkim to zostało napisane przez kompletnie nieznanych ludzi. W porównaniu ze scenarzystami, którzy w ówczesnych latach funkcjonowali jako VIP-y, jako celebryci i w ogóle no, ludzie, których filmy robi się tak sobie i daje się na te filmy, na te produkcje pieniądze, my byliśmy nikim.
Mhm. Tak, tak.
Do tego reżyserią zajął się niejaki Okił Hamidow. Kim był Okił Hamidow? Też nikt nie wiedział. Poszliśmy na głęboką wodę, bo chcieliśmy zatrudnić znanych aktorów. Ferdynandem Kiepskim miał być niejaki Janusz Rewiński.
Uderzyliśmy w drzwi z taką propozycją. Janusz Rewiński przeczytał, albo nie, fragment pierwszego odcinka, postukał się w głowę, powiedział, że to jest kompletny idiotyzm, po prostu kretynizm do tego, kto to jest, ten Saza i Sobiszewski. Już nie mówiąc o jakimś ruskim nazwisku, Hamidow, won.
Mhm.
No i tak nas przeganiali. Aż w pewnym momencie no, Polsat zorganizował casting na rolę Halinki, na rolę Mariolki i na rolę Waldusia. Natomiast rolę Ferdynanda Kiepskiego po odmowie Janusza Rewińskiego dostał Andrzej Grabowski, któremu to zaproponowano. Andrzej Grabowski był wściekły, że musi to zrobić, ponieważ po przeczytaniu tych pierwszych trzech odcinków stwierdził, że większego żygu nie widział w życiu. Że to jest tak potworne, ale prawdopodobnie nie było go stać wtedy na kieliszek chleba, więc podjął się tej roli, no i wniknął. No jak się okazało skutecznie, gra do tej pory, jak się okazuje prawie 600 odcinków, jako jeden z nielicznych, bo przecież 3/4 <laughs> ekipy aktorskiej poumierało, a serial jest kręcony dalej.
Mhm.